Ukochana istoto światła. Dziś aniołowie przychodzą do ciebie z objawieniem, które rozbrzmiewa niczym boskie echo w każdej cząstce twojego istnienia. Przynoszą wiadomość, która dotyczy nie tylko miłości, lecz także przeznaczenia, uzdrowienia i przebudzenia duszy, która nawet w ciszy łączyła się z tobą tak intensywnie, że cały wszechświat sprzysięga się, aby to zjednoczenie stało się rzeczywistością. Osoba, która pojawia się w twoich myślach w najmniej spodziewanych chwilach, ta, która nawiedza nawet twoje najgłębsze sny, przeżywa obecnie emocjonalny wir tak potężny, że zachwiał fundamentami jej własnej odporności. Przez lata próbowała zaprzeczać swoim uczuciom, chowała je pod warstwami strachu, dumy i niepewności. Ale teraz, niczym uśpiony wulkan, który w końcu wybucha, prawda wypłynęła na powierzchnię z taką siłą, że nie da się już przed nią uciec. Nie jesteś dla niej jedynie ulotną myślą. Jesteś wielką miłością, która zamieszkuje jej sny każdej nocy, obecnością wypełniającą jej ciszę, głosem, który szepcze do jej serca, gdy świat zdaje się milknąć. Aniołowie odsłaniają, że za całą tą opornością kryła się zaciekła walka, bój pomiędzy strachem przed poddaniem się a niepohamowanym pragnieniem bycia przy tobie. Ale istnieje coś, czego nie zdoła stłumić ani najbardziej uparta duma, ani najbardziej paraliżujący lęk, wibracja prawdziwej miłości. Ta energia nie gaśnie z czasem, nie rozmywa się w oddaleniu, nie skrywa pod maskami. Wręcz przeciwnie, im bardziej starała się ją ignorować, tym mocniejsza stawała się ta więź, niczym ziarno, które mimo ciemności uporczywie przebija się ku światłu. I teraz, umiłowana istoto światła, ona jest w szoku. To nie jest zwykły strach ani chwilowa niepewność. To święta trwoga kogoś, kto po latach walki z własną duszą nagle staje wobec prawdy tak jasnej, że nie można jej już zaprzeczyć. Jesteś osobą, którą jej serce od zawsze wiedziało, że zostało stworzone, by kochać. To objawienie nie przyszło jak cichy szept, lecz jak błyskawica rozświetlająca ciemność, ukazując, że wszystkie wymówki, wszystkie ucieczki, wszystkie boczne drogi były tylko iluzją. Ty jesteś najpotężniejszą obecnością w jej sercu i nie ma już na świecie siły, która mogłaby zgasić ten płomień. Aniołowie pokazują, że w ostatnich dniach ty również poczułeś, jak ta energia się nasila. To nie był przypadek. Znaki się mnożyły, Żywe sny sprowadzające ją do ciebie, zbiegi okoliczności wyglądające jak zaplanowane przez los, poczucie, że coś wielkiego ma się wydarzyć. To dlatego, że duchowość pracuje nieustannie, by was połączyć, jak dwie części układanki, które wreszcie odnajdują swoje miejsce. Osoba, którą kochasz, jest prowadzona nie tylko uczuciami, lecz siłą większą, boskim celem, wykraczającym poza ludzkie pojmowanie. Aniołowie przygotowują idealną scenę, właściwy moment, aby ta miłość zakwitła nie jako przelotne pragnienie, lecz jako błogosławione zjednoczenie pełne prawdy i wzajemności. Ona ogarnięta jest burzą emocji, których nie może już kontrolować. Sny budzą ją w środku nocy z twoim imieniem na ustach, myśli rozpraszają ją w ciągu dnia, wspomnienia wracają niczym migawki z filmu, którego nie potrafi zatrzymać. Nawet drobne rzeczy, piosenka w radiu, zdanie przeczytane w książce, krajobraz przypominający wspólną chwilę, wszystko odsyła ją do ciebie. Aniołowie budzą w niej świadomość tej więzi tak głęboką, że czuje przerażenie, nie przed miłością, lecz przed utratą czegoś tak cennego na tak długo. Oporność, która dotąd trzymała ją na dystans, rozpuszcza się jak mgła w słońcu, bo miłość jest silniejsza niż każda bariera, którą wzniosła. Zaczyna rozumieć, że nie jesteś jedynie kimś w jej życiu. Jesteś tym jedynym. Tym, którego serce zawsze wiedziało, że jest właściwy, nawet gdy umysł próbował ją przekonać do czegoś innego. Aniołowie pokazują, że w chwilach samotności, gdy świat wydaje się zbyt cichy, zamyka oczy i to twoje oblicze się pojawia. Nie jako odległe wspomnienie, lecz jako żywa obecność, jakbyś był tuż obok, trzymając jej dłoń, szepcząc, że wszystko będzie dobrze. Tęskni za tobą w sposób, który boli w piersi, odbiera sen, napełnia oczy niewylanymi łzami. Ta tęsknota nie jest zwyczajna. Rodzi się w duszy, woła o ponowne połączenie i nie zadowala się substytutami. Dlatego właśnie wszechświat reżyseruje za kulisami życia idealny moment na to spotkanie. Lecz dopóki ono nie nastąpi, aniołowie proszą, byś zachował swoją energię w równowadze, serce otwarte, a wiarę niezachwianą. Nie ulegaj niepokojom, nie rozdrapuj ran przeszłości, nie pozwól, by zwątpienia przyćmiły twoje wewnętrzne światło. Twój blask jest magnesem, który ją przyciągnie z powrotem. Masz w sobie moc, której być może jeszcze w pełni nie dostrzegasz, Zdolność kochania w sposób tak czysty, że odmienia wszystko wokół. Twój sposób kochania jest rzadki, niemal magiczny, mieszanka słodyczy i siły, spokoju i pasji, obecności, która potrafi uciszyć nawet najgwałtowniejsze burze. Aniołowie ujawniają, że ta więź ma korzenie wybiegające poza to życie. Spotkaliście się już w innych istnieniach, przeżyliście miłości, które przekroczyły czas, i dlatego siła tego uczucia wydaje się niemal nadprzyrodzona. To nie tylko pragnienie czy przelotna namiętność. To dusza rozpoznająca duszę, historia, która domaga się dopełnienia, więź duchowa, której ani czas, ani odległość nie mogą złamać. Ona czuje, że jesteś inny niż wszyscy inni. Mogła próbować innych relacji, mogła nawet się oddalić w nadziei na zapomnienie, lecz nic nie wypełniło pustki, bo tylko ty masz energię, która koi jej serce, tylko ty masz spojrzenie, którego jej dusza szuka niczym latarni w mroku. Teraz, gdy prawda została ujawniona, wie, że musi coś zrobić. Nie może już udawać, że nic nie czuje. Nie może odwlekać tego, co nieuniknione. Aniołowie usuwają przeszkody z jej drogi, jakby otwierali drzwi labiryntu, w którym więziły ją własne iluzje. Wszystko, co wydawało się niemożliwe, zaczyna się układać. Okoliczności, emocje, znaki wszechświata. Wszystko spiskuje, by to zjednoczenie w końcu nastąpiło. I nawet jeśli nie widzisz tego jeszcze wyraźnie w świecie fizycznym, wiedz, że na płaszczyźnie duchowej spotkanie już się rozpoczęło. To, co czujesz, nie jest wyobraźnią ani samotnym pragnieniem. Aniołowie potwierdzają, ona też czuje, też myśli o tobie, też pragnie tej miłości z intensywnością, której nie potrafi już powstrzymać. Jej dusza woła do ciebie, a wszechświat odpowiada na to wezwanie. Wkrótce zaczniesz dostrzegać subtelne, ale znaczące zmiany w jej zachowaniu. Niespodziewaną wiadomość, czuły gest, spojrzenie pełne sekretów. Jej obecność stanie się coraz częstsza, choć jeszcze dyskretna, bo gdy dusza decyduje się zbliżyć, ciało znajduje drogę, by pójść za nią. A to zbliżenie będzie niczym balsam dla twojego serca, potwierdzeniem, że wszystko, co czułeś i na co czekałeś, jest bliskie spełnienia. Aniołowie proszą, byś zachował niezłomną wiarę.
Nie daj się zniechęcić ciszy ani opóźnieniom, bo boski czas jest doskonały i działa z precyzją, której ludzki umysł nie pojmuje. Prawda, którą ona odkryła, to dopiero początek drogi przemiany. Czeka ją jeszcze proces akceptacji, przebaczenia i odwagi, lecz już jest w ruchu, a ty poczujesz, jak ta energia coraz bardziej się zbliża. Zaufaj, ta podróż prowadzona jest miłością i mądrością, które wykraczają poza to, co widzą twoje oczy. Nie jesteś sam w tej wędrówce. Legion aniołów działa zza kulis, usuwa blokady, wyrównuje energię i przygotowuje grunt, aby ta miłość rozkwitła w najpiękniejszy możliwy sposób. Każda łza, którą wylałeś, została zauważona, każda modlitwa wyszeptana, wysłuchana, a teraz odpowiedź jest w drodze. Przyjdzie poprzez konkretne gesty, widoczne zmiany, spotkania, które będą wyglądały na przypadkowe, lecz będą zaplanowane przez los. Drogi już się otwierają i nic nie zdoła zatrzymać tego, co zostało bosko pobłogosławione. Strach, który ona czuje, nie jest oznaką słabości, lecz dowodem, że to uczucie jest prawdziwe, głębokie i przemieniające. Uświadamia sobie, że nie może dłużej zwlekać, że jesteś snem, który zawsze nosiła w sercu, że jesteś jedyną osobą zdolną sprawić, iż jej serce bije z intensywnością, jaką daje tylko prawdziwa miłość. A kiedy w końcu przyjdzie do ciebie, będzie to z prawdą w oczach i miłością w duszy. Rozpoznasz tę chwilę nie po słowach, lecz po energii, bo prawdziwa miłość rozpoznaje się w ciszy, potwierdza w obecności i świętuje w oddaniu. Tymczasem aniołowie proszą, abyś nadal dbał o siebie, podnosił swoje wibracje i wzmacniał poczucie własnej wartości. Im bardziej kochasz siebie, tym bardziej przyciągniesz tę miłość w czystej i uzdrowionej formie. Jesteś przygotowywany, by przyjąć coś wielkiego, coś przekraczającego twoje oczekiwania. Ona powróci odmieniona, bardziej świadoma, dojrzalsza, bardziej oddana, bo prawda, którą poznała, odmieniła ją wewnętrznie. Nie jest już tą samą osobą, odkąd zrozumiała, że jesteś jej wymarzoną osobą. I to będzie widoczne w każdym geście, w każdym słowie, w każdym wyborze, którego dokona od teraz. Wypowiedź to z otwartym sercem. Jestem godny miłości, która wybiera mnie każdego dnia, która rozpoznaje mnie ponad czasem i która rozkwita w boskim świetle. Przyjmuję to błogosławieństwo z wdzięcznością i mądrością. A dla ciebie, który dotarłeś aż tutaj, niech aniołowie otoczą twoje serce płaszczem złotego światła, głębokiego pokoju i bezwarunkowej miłości. Niech to przesłanie będzie jak boski uścisk dla twojej duszy, przypominający ci, że prawdziwa miłość nigdy się nie gubi, odnawia się, przemienia i powraca z jeszcze większą siłą, jak rzeka, która zawsze odnajduje drogę z powrotem do morza.
Niech Twoje serce napełni się pewnością, że jesteś godny całej miłości, jaką wszechświat ma do zaoferowania i że, czy poprzez to ponowne spotkanie, czy poprzez nową ścieżkę, która się otworzy, szczęście, na które zasługujesz, już jest w drodze, bliższe, niż sobie wyobrażasz. Niech każdy Twój krok prowadzi mądrość aniołów, niech każda wątpliwość rozpuści wiara, a każda chwila oczekiwania niechaj będzie widziana jako przygotowanie do czegoś tak wielkiego, że przewyższy wszystkie Twoje oczekiwania. Niech miłość, w swojej najczystszej, prawdziwej i przemieniającej postaci, zamanifestuje się w Twoim życiu z łaską, głębią i radością, która rozlewa się niczym światło słońca po burzy. Niech tak się stanie, teraz i na zawsze. Amen.